Dzisiejszy odcinek to odcinek z serii tych, które planuję od dłuższego czasu. Co prawda nie chciałam go nagrywać jeszcze teraz, bo chciałam się jeszcze troszeczkę pokręcić w temacie mojego ostatniego kontraktu, z którego wróciłam trzy tygodnie temu. Ale może faktycznie tak lepiej wyjdzie, bo nie siedziałam przed mikrofonem już od ponad miesiąca i może taki właśnie bardziej konkretny odcinek jest tym, czego właśnie teraz potrzebuję, żeby wrócić już na dobre do nagrywania podcastu. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył studiowania. Studiowania zarówno nawigacji na uczelni morskiej, jak i tego, co potem, jak już ten tytuł inżyniera uzyskamy i zastanawiamy się, co tak naprawdę możemy teraz ze sobą zrobić. Ja teraz i pływam, czyli pracuję na morzu i studiuję. Jestem na drugim roku studiów magisterskich i studiuję jednocześnie dwa kierunki studiów. Jedno z nich to jest zarządzanie, w języku angielskim nazywane fantastycznie business management i są to studia stacjonarne, a zaocznie studiuję filologię angielską. W czerwcu dwudziestego czwartego roku obroniłam się z tytułem inżyniera, kończąc jedną z polskich uczelni morskich na kierunku nawigacja w języku angielskim. I tutaj od razu zaznaczę, że ja studiowałam na jednej z tych trzech polskich morskich uczelni i nie do końca wiem, jak sytuacja wygląda w tych pozostałych dwóch. Mogę się tylko domyślać po tym, co słyszałam gdzieś tam od znajomych, że wiele rzeczy wygląda podobnie. Ale na pewno zanim podejmiecie decyzję co do wyboru studiów i miejsca, w którym będziecie studiować, będzie trzeba zrobić porządny research danego kierunku. A tak w ogóle to cześć. Ja jestem marynarka i pracuję na statku handlowym jako trzecia oficer. A to jest mój podcast, w którym o tej pracy opowiadam. Nie tylko o pracy, ale również o tym, jak to moje życie między statkiem a lądem wygląda. Dzisiejszy odcinek planuję podzielić na takie dwie części. Pierwsza z nich to będą właśnie studia inżynierskie, a druga część to będzie to, co możecie zrobić po studiach inżynierskich, jeśli chodzi o waszą dalszą, wyższą edukację. Oczywiście będę opowiadać tu o tym, jak to wygląda u mnie, jak ja dotarłam właśnie do tego miejsca, czyli do drugiego roku dwóch magisterek, jednocześnie studiując i pływając w rotacji dziesięć na dziesięć tygodni. Mam ogromną nadzieję, że dzisiejszy odcinek się Wam przyda. Ja już przez te studia inżynierskie przeszłam, już przez rok magisterki przeszłam i tak naprawdę gdy zaczynałam studiować nawigację, to nie miałam nikogo znajomego, kto wcześniej przez tą nawigację już by przeszedł. Jestem pierwsza w mojej rodzinie, która na to morze poszła, więc dużo rzeczy musiałam gdzieś tam dowiadywać się samemu, bo nie miałam właśnie nikogo, kto by mnie złapał za rękę i by pokazał mi, spójrz, to można zrobić tak, tak i tak, albo można to zrobić tak, tak i tak.
No więc okej, studia pierwszego stopnia, studia inżynierskie na kierunku nawigacja. Pierwsza rzecz, jaka jest mega istotna, to dobranie odpowiedniego sposobu studiowania do tego, co chcemy podczas tych studiów robić i do tego, jakie są nasze priorytety. W ogóle na początek trzeba się porządnie zastanowić, czego my tak naprawdę od tych studiów chcemy. Czy chcemy na przykład takie autentyczne doświadczenie studiowania z chodzeniem na uczelnię od poniedziałku do piątku, czy na przykład bardziej zależy nam na tym, żeby te studia móc połączyć z pracą. Bo jeśli chodzi o studia stacjonarne, to raczej nie ma mowy, że podczas tych studiów w terminach innych niż te, które są przeznaczone na praktykę, będziemy mogli na to morze pojechać do pracy. A to dlatego, że wszystkie zajęcia na studiach stacjonarnych są obowiązkowe. Czy są to wykłady, laboratoria czy ćwiczenia, to nie ma znaczenia. Nawigacja ze względu na to, że po jej ukończeniu nie mamy tylko dyplomu inżyniera, ale również możemy wyrobić dyplom oficera wachtowego, to mamy konwencję S T C W, czyli konwencję dotyczącą standardów szkolenia marynarzy i oficerów. No to jest tak naprawdę takie coś za coś. To, że te zajęcia są obowiązkowe i każdą nieobecność trzeba odrabiać, bywa naprawdę upierdliwe. Ale z drugiej strony studia kończymy nie z jednym dyplomem, a z dwoma. I właśnie tak jak już wspomniałam, ta konieczność uczestniczenia w zajęciach sprawia, że raczej podczas studiów stacjonarnych sobie nie popływamy. Jedyne, co możemy robić, czyli to, co ja robiłam przez całe studia, co pozwoliło mi tą uczelnię skończyć, mając wypływane ponad trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czyli dokładnie tyle, ile jest wymagane do uzyskania dyplomu oficera wachtowego, no to to jest pływanie tak naprawdę w każdej wolnej chwili. Mówiąc wolnej chwili, mam na myśli w wakacje, w święta czy w jakieś inne dłuższe przerwy od studiowania. Ja na swój pierwszy kontrakt jako kadet pojechałam tuż po zakończeniu sesji letniej na pierwszym roku studiów. Były to oczywiście promy w rotacji dwa na dwa tygodnie i przez te trzy miesiące wakacji udało mi się pojechać na trzy czternastki, co dało mi wypływane około sześćdziesiąt siedemdziesiąt dni. Teraz dokładnie nie pamiętam, bo tutaj się troszeczkę te promy liczy inaczej przez system zmianowy. Już nie wspominając o tym, że dla studenta każdy zastrzyk gotówki jest po prostu czymś wow. Wróciłam na drugi rok studiów, no i po zakończeniu sesji letniej na drugim roku również trafiłam na promy jako kadet, tym razem w rotacji miesiąc na miesiąc. A to z kolei pozwoliło mi już na święta Bożego Narodzenia to już wychodziło byłoby trzeci rok studiów, pozwoliło mi wrócić na ten sam prom już jako O S, czyli jako marynarz. Także ja, zaczynając ten roczny okres praktyk, który jest między trzecim a czwartym rokiem studiów, zaczynałam ten czas mając już tak naprawdę wypływane praktycznie połowę tego, co potrzebowałam do dyplomu oficera wachtowego. A właśnie, tego nie powiedziałam. Ten czas na pływanie oczywiście na studiach stacjonarnych jest i on jest z reguły między trzecim a czwartym rokiem, w zależności od tego, jaka to jest uczelnia, jaka to jest specjalność. Czasami jest to pół roku, potem kolejny semestr i potem pół roku, a czasami jest to po prostu cały rok, czyli dwanaście miesięcy. Ale naprawdę trudno jest wypływać dwanaście miesięcy, czy powiedzmy nawet jedenaście miesięcy, mając na to rok. Nikt przecież nie będzie spędzał tego całego roku przerwy na pływanie, będąc dosłownie tyle czasu na statku. I ja właśnie dzięki temu, że przez te wakacje i przez te święta pływałam, to nie dość, że udało mi się sobie troszeczkę zarobić, no to wróciłam na ostatni semestr studiów już mając wypływane trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Wtedy już nie pozostawało nic innego, jak obronić się najszybciej jak się da, zdać egzamin na radiooperatora, czyli egzamin z G M D S S-u i zrobić te dodatkowe kilka kursów, których uczelnie nie zapewniają, czyli wyższy pożarowy, wyższy medyczny i takie tam. Dokładniej o tym wszystkich, o tych kursach i certyfikatach, które trzeba zrobić bądź posiadać przed uzyskaniem dyplomu oficera wachtowego, to wszystko jest w odcinku tego podcastu numer dwa, czyli jak zostać marynarzem. No i to chyba tyle na temat studiowania nawigacji stacjonarnie. Jest oczywiście również druga opcja, która sprzyja pływaniu, czyli studia niestacjonarne. W Szczecinie jest coś takiego jak studia dziesięciotygodniowe. I to wygląda mniej więcej tak, że studenci sobie pływają, pływają, pływają i tam w marcu czy w lutym, nie wiem dokładnie, wracają na uczelnię na dziesięć tygodni, mają zajęcia i tak przez cztery lata, bo tyle też te studia niestacjonarne trwają. Jeśli jest to coś, czym jesteście zainteresowani, to polecam zrobić porządny research na ten temat, podzwonić, posprawdzać strony internetowe i dowiedzieć się wszystkiego, czego możecie na ten temat, żeby po prostu wiedzieć, na czym stoicie i na co możecie się, albo nawet nie możecie, tylko musicie się przygotować, wybierając ten tryb studiowania. Ale jest to na pewno dużo lepsza opcja dla osób, które chcą pływać, a niekoniecznie siedzieć cały czas na uczelni, bo te studia niestacjonarnie również kończy się z dwoma dyplomami. Z dyplomem inżyniera oraz przy wypływaniu tego, co trzeba, z dyplomem oficera wachtowego. Jak wyglądają studia niestacjonarne w Gdyni, nie mam zielonego pojęcia. Nie mam też żadnych znajomych, których ewentualnie mogłabym podpytać, jak to dokładnie wygląda, z czym to się je. Dlatego tak ważne jest, żeby sobie dokładny research zrobić i się po prostu podowiadywać, jakie są możliwości.
No a jeśli chodzi o te dziesięciotygodniowe w Szczecinie, to mam kilku znajomych, którzy właśnie te studia wybrali. Są to z reguły osoby, które uczyły się w technikum morskim, więc te podstawowe dokumenty potrzebne, żeby pracę na statkach zacząć, już mają. I jakąś praktykę też już mają, więc pod tym względem może być im odrobinę łatwiej znaleźć sobie pracę z właśnie kompletem potrzebnych dokumentów i już z jakimś doświadczeniem. Ale ogólnie ja wychodzę z założenia, że wszystko jest do zrobienia. No i właśnie do zrobienia są również studia drugiego stopnia przy jednoczesnym pływaniu. Ja zawsze wiedziałam, że te studia drugiego stopnia chcę skończyć, ale miałam na to troszeczkę inny plan i troszeczkę inną wizję. Raczej nie planowałam jednocześnie pływać i studiować, bo bałam się tego i myślałam, że to jest raczej nie do zrobienia, biorąc pod uwagę, ile czasu byłabym faktycznie na tej uczelni nieobecna. Dlatego mój pierwszy plan to był po prostu rok przerwy między skończeniem inżynierki a rozpoczęciem magisterki. Strasznie mnie wtedy ciągnęło do pływania, głównie dlatego, że zrobiłam ten dyplom oficera wachtowego i bardzo, bardzo chciałam tym oficerem już być. A miałam też w głowie to, że bardzo ciężko może być mi znaleźć pracę jako oficer bez doświadczenia i może to się wiązać z koniecznością wypłynięcia na bardzo długi kontrakt, czyli kontrakt około czteromiesięczny. No przy takim wypłynięciu, przy takiej długości kontraktu nie wiem, czy bym dała radę jakoś sobie z tymi studiami jeszcze poradzić. Plus chciałam raczej uniknąć tak długiej nieobecności na uczelni, bo to też według mnie troszeczkę wtedy mijało się z celem. Bo nie będąc na zajęciach tak naprawdę nie nauczyłabym się na tych studiach nic, nie miałabym z tych studiów w sumie nic. Ale jako że tej pracy za oficera nie mogłam znaleźć, stwierdziłam, że żeby nie tracić czasu, pójdę po prostu na tą magisterkę i w ostateczności, jak trafi mi się jakiś dłuższy kontrakt, wezmę sobie dziekankę po pierwszym semestrze czy po pierwszym roku. To była taka opcja, którą gdzieś tam rozważałam. Zdarzały mi się podczas pierwszego semestru magisterki takie krótkie kontrakty typu dwa tygodnie, ale to było to. W ogóle jeszcze sam fakt, że zdecydowałam się studiować dwa kierunki, a nie jeden, był na początku troszeczkę przytłaczający, bo nie byłam pewna, czy jakoś uda mi się to ogarnąć. Moim pierwszym wyborem było właśnie to zarządzanie, a ta filologia wpadła tak, w sumie nie wiem czemu wpadła. Ale w pewnym momencie urodził mi się taki pomysł i stwierdziłam, że okej, spróbuję. W ogóle jak już jesteśmy w temacie wyboru studiów magisterskich. Tutaj ja stwierdziłam przy tym zarządzaniu, że zrobię coś takiego, co pomoże mi gdzieś tam w przyszłości, nie pływając. Chciałam wybrać takie studia, które pomogą mi, kiedy już z tego morza będę chciała zejść na ląd. Jest na szczęście bardzo duży wybór kierunków i większość z nich nie wymaga ukończenia tego samego kierunku na pierwszym stopniu, tak jak właśnie było to na zarządzaniu. Zastanawiałam się też nad ekonomią międzynarodową, ale tutaj ten jakby krąg kierunków, które trzeba było skończyć na pierwszym stopniu, żeby móc iść na te studia drugiego stopnia, był troszeczkę węższy i nawigacja, nie pamiętam, chyba się nie, w ogóle nie kwalifikowała tam. Ale sporo jest właśnie takich kierunków, które biorą studentów na drugi stopień, mając kompletnie inne wykształcenie pierwszego stopnia. Dlatego tutaj macie opcje, więc możecie wybrać sobie coś, co was interesuje, coś kompletnie nowego, bo jesteście tak naprawdę w wygranej sytuacji. Macie już studia pierwszego stopnia skończone, jesteście już inżynierem i macie w ręku zawód. Tak naprawdę więc te studia drugiego stopnia to może być cokolwiek, tak żebyście wy byli z tego jakoś zadowoleni i żebyście wy czuli, że się rozwijacie. Oczywiście są kierunki bardziej i mniej wymagające, jak ze wszystkim zresztą. Moje te dwa kierunki nie należą do zbyt wymagających i to jest też jeden z powodów, dla którego udaje mi się te studia ciągnąć razem z pływaniem. Na początku w ogóle przed rozpoczęciem tej drogi ze studiami drugiego stopnia warto sobie w mojej ocenie dokładnie zdefiniować jakiś tam cel, który mamy, jeśli chodzi o te studia drugiego stopnia. Czy chcemy się rozwijać, czy chcemy poszerzać swoje zainteresowania, czy może interesuje nas tylko i wyłącznie dyplom magistra. No a jeśli nasz cel to jest na przykład bycie super studentem i uczestniczenie we wszystkich zajęciach i wyciągnięcie z tych studiów najwięcej jak się da, no to pływanie w tej konfiguracji może być bardzo przeszkadzające. Ja właśnie wybrałam to zarządzanie głównie dlatego, że wydawał to się być taki kierunek, który da mi bardzo dużo gdzieś tam w przyszłości, kiedy będę próbowała znaleźć sobie pracę inną niż pływanie, a filologia angielska wpadła mi troszeczkę z zainteresowania. Jak pewnie wiecie, ja kończyłam tą nawigację po angielsku i wcześniej byłam też w anglojęzycznym liceum, więc ten angielski nie jest dla mnie problemem. I właśnie ta filologia wydawała się być czymś takim stosunkowo prostym, co nie będzie ode mnie za dużo wymagać, a da mi tylko same korzyści w postaci magistra filologii angielskiej, no i ewentualnie gdzieś tam rozwijania się w tym takim kierunku językowym, co dla mnie jest dosyć przyjemne. Złożyłam papiery na tą filologię chyba w ostatnim dniu rekrutacji. I tutaj akurat dla osób, które nie mają licencjatu z filologii, był jeszcze konieczny egzamin wstępny, czyli taka rozmowa kwalifikacyjna, żeby sprawdzić poziom języka angielskiego. Ja byłam przed tym strasznie zestresowana samą tą myślą, że ktoś będzie sprawdzał mój angielski, bo bałam się, że będę po prostu odstawać od grupy, która z tą filologią jest związana od samego początku studiowania. W ogóle z tą rozmową wyszła taka jedna wielka komedia, bo dzwonili do mnie z uczelni wtedy, kiedy ja zdawałam goca, czyli ten egzamin wspomniany wcześniej na radiooperatora. Wiecie, ja pisałam egzamin, wychodzę, patrzę, mam z trzy nieodebrane połączenia z jakiegoś dziwnego numeru. Mówię, nie, spoko, nie przejmuję się tym, w ogóle nie odbieram, teraz jest egzamin. No ale w przerwie między jedną częścią egzaminu a drugą znowu dzwonił telefon. Odebrałam i się okazało, że to uczelnia, która mówi mi, że muszą na szybko zrobić rozmowę kwalifikacyjną, bo złożyłam bardzo późno papiery i ta rozmowa musi być na następny dzień. Ja wtedy nie dość, że byłam spanikowana tym gocem, to jeszcze byłam spanikowana tą rozmową, która no nie wiedziałam, jak będzie wyglądać i się bałam, że totalnie ją położę, bo dawno nie miałam żadnych językowych egzaminów. Ale na szczęście wszystko dobrze wyszło i w październiku zaczęłam niestacjonarne studia na filologii angielskiej. I pierwszy semestr zimowy przesiedziałam praktycznie calutki w domu na studiach. Wyjątkiem był jeden dwutygodniowy wyjazd na prom, gdzieś na przełomie października i listopada i potem wyjazd na początku grudnia na święta w sumie, bo wróciłam na początku stycznia jakoś. To był miesięczny wyjazd też na prom, ale to już było takie stanowisko bardziej jak junior oficer. No i cały czas oczywiście gdzieś tam tej pracy za oficera szukałam, bo wiedziałam, że jeżeli ona się trafi, to wtedy po prostu wezmę tą dziekankę i pojadę nawet na cztery czy na pięć miesięcy, jak będzie trzeba. Jaka praca mi się trafiła za oficera, to już pewnie wiecie. Trafiła mi się praca na RORO w rotacji dziesięć na dziesięć tygodni. I tutaj pojawił się kolejny problem. Pierwszego wyjazdu, który mi zaproponowali, w ogóle odmówiłam, ze względu na to, że były jeszcze wtedy egzaminy w sesji zimowej, ale wydawało mi się, że będę w stanie pojechać na samiutkim początku nowego semestru, biorąc właśnie tą dziekankę. Ale ta dziekanka wydawała mi się troszeczkę taką stratą czasu, bo przecież wrócę jeszcze w czasie trwania tego semestru i potem tak naprawdę końcówkę semestru i wakacje i cały kolejny semestr musiałabym siedzieć i czekać, żeby wrócić z powrotem na studia. No co prawda pływać, ale ten czas przez dziesięć tygodni, kiedy będę w domu, no to będzie dla mnie tak naprawdę stracony czas. Także pojechałam do pracy w ogóle nie martwiąc się tym za bardzo, stwierdziłam, że jakoś to wykombinuję. I jak to rozwiązałam? Na zarządzaniu wzięłam indywidualną organizację studiów. To działa mniej więcej tak, że z każdym z prowadzących umawia się indywidualnie na sposób zaliczenia tego przedmiotu. Ten I O S sprawia, że nie musimy pojawiać się na zajęciach. Jedyny problem z nim jest taki, że uczelnia nie przyznaje tego tak o. I praca wyjazdowa na statku nie jest powodem, dla którego tą indywidualną organizację można dostać.
Te powody, dla których można ją dostać, można sobie sprawdzić w internecie i jest ich kilka. Ja to obeszłam w ten sposób, że wzięłam tą indywidualną organizację ze względu na studiowanie dwóch kierunków jednocześnie. Na szczęście udało mi się to wszystko ze statku bez konieczności fizycznie pojawiania się na uczelni wtedy. Udało mi się zarówno złożyć ten wniosek, jak i dogadać się ze wszystkimi prowadzącymi, z którymi musiałam się dogadać. Na szczęście to wszystko z tą indywidualną organizacją wyszło tak, jak ja chciałam, żeby wyszło. Uczelnia dosyć mocno poszła mi na rękę, tak jak również i prowadzący. Ale ja w ogóle jestem zdania, że jeśli się z kimś jest szczerym od początku i przedstawia y, dokładne założenia danej sytuacji i to, jak się planuje tą sytuację rozwiązać, a nie gdzieś tam kręci i wymyśla, to jest się w stanie po prostu dojść do jakiegoś tam kompromisu. Także ja po prostu wyszłam do wszystkich prowadzących z tym, że słuchajcie, no nie będzie mnie do maja, ale w maju już będę i zrobię wszystko, żeby nadrobić ten materiał, który straciłam w czasie mojej nieobecności, tak żeby rozliczyć się z tym konkretnym semestrem w terminie. No i na szczęście zadziałało. A jeśli chodzi o te studia niestacjonarne na filologii, tutaj miałam troszeczkę większą zagwozdkę. No bo to już są studia niestacjonarne, które są skierowane do osób pracujących, które w tygodniu na zajęciach nie mogą się pojawiać. Tych zajęć nie ma dużo i są to oczywiście zajęcia weekendowe, także ja miałam taką troszeczkę perspektywę na to, że kurczę, troszeczkę słabo, że aż tyle ominę, no bo nie dość, że nie wyciągnę z tej filologii absolutnie nic, bo nie będzie mnie na zajęciach, no to jeszcze mogę nawet nie mieć za bardzo jak nadrobić tego materiału, czy nadrobić niektórych zajęć. I tutaj zaczęłam więc wertować regulamin studiów, szukając jakiejś takiej opcji, jak obejść to, jak uzasadnić to, że tak długo na tych studiach mnie nie będzie. No i odpowiedzią na mój problem okazał się urlop krótkoterminowy, który dziekan wydziału może przyznać w przypadku, kiedy pracodawca kieruje pracownika do pracy w miejscu innym niż miejsce zamieszkania. Czy to nie brzmi jak fantastyczne i idealne rozwiązanie dla osób pływających? No według mnie tak. Złożyłam więc to podanie o urlop krótkoterminowy i został mi on przyznany. I tutaj troszeczkę nie popisałam się, bo w sumie nie powiedziałam <laughs> nawet nikomu z osób, z którymi studiuję, że mnie do tego maja na uczelni nie będzie i wszyscy po prostu, jeśli chodzi o studentów, myśleli, że ja zrezygnowałam z, z, ze studiów i potem jak się w maju pojawiłam, to nagle było o, okej, ona jednak jeszcze tu jest. Teraz już na pewno, jeśli będzie znowu taka konieczność, żeby ten urlop e, krótkoterminowy brać, to rozwiążę to troszeczkę lepiej. Ale ogólnie jestem już dużo mądrzejsza, jeśli chodzi o to, jakie są opcje. No i właśnie to jest to, o czym ja mówię cały czas w tym podcaście. Trzeba po prostu wiedzieć, jakie ma się opcje, bo istnieje szansa, że z każdej nawet dosyć trudnej sytuacji jakieś wyjście będzie. W ogóle w dzisiejszym świecie to studiowanie często wygląda tak, że jedyne co potrzebujemy to troszeczkę czasu, laptop czy tablet i dostęp do internetu.
Ja na tym stacjonarnym biznesie mam wszystkie wykłady online. Muszę pojawiać się tylko na laboratoriach, fizycznie na uczelni i to jest z reguły jeden dzień w tygodniu, czasami dwa dni w tygodniu, a czasami to jest w ogóle co dwa tygodnie po prostu, kiedy muszę się na tej uczelni pojawiać. I dzięki temu dużo jestem w stanie zrobić w pracy, kiedy taka konieczność jest. Mówię tutaj głównie o jakichś tam projektach, czy na przykład o pisaniu pracy magisterskiej, ale o pracy powiem Wam jeszcze zaraz. Na pierwszym semestrze w zeszłym roku, jak uciekłam na miesiąc na statek na święta, to miałam bardzo dużo rzeczy do oddania gdzieś tam w międzyczasie i troszeczkę udało mi się zrobić zawczasu, wiedząc, że będę wyjeżdżać, ale niektóre niestety zostały mi do zrobienia w pracy. Miałam taką nieszczęsną sytuację, gdzie po Wigilii wykrzaczył nam się internet na statku i nie było Wi-Fi, a ja miałam do oddania jakąś tam prezentację na termin gdzieś około sylwestrowy, a nieoddanie tej prezentacji skutkowało po prostu niezdaniem tego przedmiotu w terminie. Szczęście, że my wtedy staliśmy przy kei, a nie gdzieś tam pływaliśmy, bo udało mi się kupić kartę eSIM i po prostu jakoś uratowałam się w ten sposób, mając ten internet, bo to była standardowo Wielka Brytania oczywiście, i udało mi się tą prezentację oddać w ogóle chyba w ostatniej chwili, bo przez kilka dni jeszcze grzecznie czekałam, aż ten statkowy internet wróci, żeby mogła sobie prezentację dokończyć. Oczywiście nie wrócił, ja kupiłam sobie eSIM-a i w ostatniej chwili oddałam tą prezentację. Na szczęście wszystko wyszło super, ale stresik był. No a powrót do domu to oczywiście było nadrabianie zaległości i tak mniej więcej też wygląda teraz u mnie każdy powrót z kontraktu. To jest nadrabianie jakichś tam zaległości i czasami, tak jak teraz, wygląda to tak, że wracam do domu po dziesięciu tygodniach w nocy w czwartek i na dziesiątą muszę już jechać na zajęcia. Ale w ten sposób przynajmniej nie jest nudno. Ja się ogromnie cieszę z takiego rozwiązania i cieszę się, że udaje mi się to w miarę bezproblemowo łączyć ze sobą, w sensie pływanie i studiowanie, bo w ten sposób nie tracę po prostu czasu. Nie muszę wybierać jednej z tych rzeczy, rezygnując z drugiej. Bo tego gdzieś tam po skończeniu inżynierki najbardziej się bałam, że żeby faktycznie te studia dokończyć, będę musiała po prostu usiąść w domu i skupić się tylko i wyłącznie na tym. Ale ogromnie, ogromnie się cieszę, że udaje mi się to jakoś tam łączyć. I mam poczucie, że się gdzieś tam rozwijam i dalej mogę zarabiać i pływać. No bo przecież tutaj głównie o to chodzi, żeby jakoś tam móc się na tych studiach samodzielnie utrzymać z pracy. No i jak już się ma dyplom oficera, który jest ważny przez pięć lat, to ja też miałam takie poczucie, że jak już go wyrobię i on będzie po prostu leżał niewykorzystywany, to będzie straszna strata tych pięciu lat. Bo żeby ten dyplom móc bezproblemowo odnowić, to w przeciągu tych pięciu lat trzeba wypływać przynajmniej rok. A tak wykorzystuję dyplom, jestem w stanie się sama utrzymać z pracy i jeszcze ciągnę te studia, czyli jest po prostu super. A jeśli chodzi o pisanie pracy magisterskiej, to tutaj to, co mogę Wam polecić, to po prostu wplatać statki wszędzie, gdzie się da. W ogóle większość gdzieś tam przedmiotów i jakichś tam prezentacji czy projektów te statki uda się Wam wpleść. Ja tak robię tak naprawdę od samego początku studiów i staram się każdy temat, który gdzieś tam jest, podciągnąć po prostu tak, żeby pasował do rzeczywistości statkowej. To z reguły bardzo fajnie wychodzi, bo są to z reguły nietypowe tematy i prowadzący są z reguły nimi zachwyceni, bo jest to coś nowego. No i uwierzcie mi, te tematy były naprawdę różne. Zaczynając od ekonomii międzynarodowej, gdzie robiłam prezentację o stawkach, między innymi na przykład przewozu kontenerów. Potem przez przedmiot, który miał coś wspólnego z komunikacją, gdzie razem ze znajomą robiłyśmy prezentację na temat komunikacji między marynarzami na statku a biurem fizycznym na lądzie, jeśli chodzi o na przykład podmiany czy jakieś takie sprawy socjalne. No i same obie moje prace magisterskie, które kręcą się po prostu mocarnie dookoła statków. Mój temat na filologię angielską to morski język angielski i sposoby nauczania tego morskiego angielskiego przyszłych marynarzy. Tutaj zahaczam o tematy takie jak S M C P na przykład. A jeśli chodzi o zarządzanie, to tutaj piszę pracę o motywacji marynarzy do pracy na statkach RORO. I dzięki temu tak naprawdę obie te prace idą mi bardzo szybko, bo bałam się troszeczkę, że będę miała problem z pisaniem dwóch prac jednocześnie i z pisaniem wtedy, kiedy jestem w pracy, bo czasami mi jest się naprawdę ciężko do tego zmotywować. Ale ze względu na to, że oba te tematy są mi bardzo bliskie, szczególnie ten temat zarządzania, którego na początku naprawdę och, szło mi to wszystko jak krew z nosa i same zebranie się do tego, żeby coś zrobić w tym kierunku i w ogóle wybór tematu to był dramat. Ale teraz już jak tylko w pracy napisałam słowo statek, to już poszło totalnie. Powiem wam, że e, tak jak ostatnio usiadłam do tego i przez jedną stronę dłubałam jakieś tam teorie motywacyjne, to doszłam właśnie do tego momentu, gdzie te teorie trzeba było zaaplikować do rzeczywistości statkowej i już po prostu poszło szybciutko i mega sprawnie. No i co? Chyba tyle w tym odcinku. Wydaje mi się, że powiedziałam wszystko to, co chciałam. Powiedziałam na początku o studiach inżynierskich, o studiach stacjonarnych i studiach niestacjonarnych i o tym, jak ewentualnie próbować łączyć to z pływaniem. No i opowiedziałam wam moją historię studiów magisterskich i tego, jak teraz wygląda moja rzeczywistość łączenia tych dwóch rzeczy, czyli pracy na morzu, no i dalszej edukacji. Także ewidentnie się da i mówię wam, naprawdę nie musicie z niczego rezygnować.
Jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tego tematu, a może niekoniecznie tego tematu, tylko na przykład pracy na morzu i czegokolwiek innego z nią związanego, zawsze możecie łapać mnie na Instagramie, a jak nie na Instagramie, to staram się odpisywać stosunkowo szybko na wszystkie komentarze na YouTubie. Wszystkie linki standardowo w opisie, a jeśli słuchacie na YouTubie, to pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapkę w górę pod filmikiem. Na Spotify'u też można polubić odcinek, tak mi się wydaje, albo zostawcie komentarz, bo na pewno komentarz na Spotify'u można zostawić, no i możecie mnie zaobserwować. Dziękuję Wam bardzo, bardzo pięknie za przesłuchanie tego dzisiejszego odcinka i słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Mam ogromną nadzieję, że będzie to za dwa tygodnie i że już tym odcinkiem wrócę do tej mojej regularności. Pa, pa!